Dużymi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Z tej okazji w imieniu wszystkich uczniów serdecznie życzę całemu gronu pedagogicznemu wesołych świąt. Niech magiczna atmosfera białego krajobrazu i pięknych ozdób świątecznych pozwoli choć na chwilę oderwać się od codzienności, da porwać się marzeniom i refleksji oraz pozwoli w spokoju, w gronie najbliższych, celebrować piękną polską tradycję Wigilii Bożego Narodzenia. Oby te święta były czasem wytchnienia, choćby chwilowej beztroski, czasem wolnym od smutków i pełnym radości, czego jeszcze raz gorąco życzymy naszym nauczycielom.
Życzymy również wszystkim uczniom naszej szkoły pogodnych świąt Bożego Narodzenia, pysznych potraw na wigilijnym stole, zimowej aury zewnątrz, a ciepła rodzinnego wewnątrz domu, pięknej choinki i mnóstwa prezentów pod nią, wytchnienia od nauki, regeneracji sił oraz szczęśliwego nowego roku.